Tutaj mamy sąsiadów samego Michała Gorzelańczyka, czyli Bagiety. Powiedzcie panowie, jak się tutaj znaleźliście?
E, Kibicujemy mu, jeździmy za nim wszędzie, gdzie on walczy, tam jeździmy my.
Czyli takie wsparcie psychiczne dla niego.
Tak, oczywiście.
A,
Sąsiad, sąsiad nasz, to wspieramy go i kibicujemy mu całą siłą.
a powiedzcie, tak na co dzień pracujecie z nim, bo on w budowlance robi?
Nie pracujemy, ale jest wspaniały fachowiec, zna się na rzeczy, eleganckie rzeczy robi, płytki zakłada. Super, super, super fachowiec.
Gdybym chciał na tarasie zrobić terakotę, glazurę, to do niego, jak w dym.
Nie ma problemu, wszystko robi.
Tylko u niego.
No, ale co on robi najlepiej? Raczej wnętrza, czy na zewnątrz, czy co?
On ogólnie budowlanka od A do Z.
Ale wylewki też robi?
Wszystko robi, płytki od A do Z.
A, a instalacje, C O i tak dalej?
Może tak, może tak, ale stopniowo tak wdraża się.
Czyli generalnie, jeśli chodzi o, o jego, jego ekipę budowlaną, to nie ma lepszych.
Znaczy się, y, sam pracuje, jest sam samoukiem, samoukiem.
On sam pracuje. On
Jest wykształcony w, w danej dziedzinie, ale jest naprawdę okej.
jest fachowcem w swoim, jak tym, w swoim fachu.
Ale u was w miejscowości gdzie mieszkacie?
E, Krzywiniu.
W Krzywinach. Y, Krzywin Wielkopolski.
Okay. Wielkopolska.
Czy on tam y, dużo robi w, y, lokalnie?
Bardzo dużo dachy naprawia, y, glazurę kładzie.
Też jest, y, też jest dekarzem?
Dekarzem jest y, uniwersalny. O.
To rewelacja, ale czy on robi też, też na przykład połacie górskie, dachowe, czy tylko takie y, y, blachotrapez czy inne?
Nie, nie, on ogólnie jak tam e, robi budowlane remonty, jak coś trzeba, deka- czasami coś dekarskiego też zrobi.
Dekarskie rzeczy.
A fundamenty wykopie?
Y, może tak, nie wiem. <laughs> Nie jest, jest okej.
Słuchajcie, to on jest wszechstronny. To, to jeżeli on będzie oglądał ten wywiad, to co chcecie mu powiedzieć i w ogóle waszej miejscowości? Powiedzcie coś dla nich, bo pewnie to zobaczą.
Pozdrawiamy go i bardzo go kochamy.
Jesteśmy z nim całym sercem i za nim e, całym sercem, żeby wygrał.
To mam nadzieję, że te życzenia się spełnią. Pozdrawiam serdecznie. A byli z nami kto?
Tadziu Danek.
Tadzio Danek i...
Leszek Sobkowiak.
Pozdrawiam serdecznie.
Dziękuję.